Ziomkowanie. To słowo jest magiczne, Anone. Na pewno macie jakąś swoją ekipę, o ile nie jesteście hardymi Erize i piwniczakami, z którą się regularnie spotykacie. Na pewno jakoś to określacie, nie wiem, bujanie, posiadówa, dawaj na kwadrat, mordo. Ja mam swoje ziomkowanie z dwiema epickimi mordami. W ogóle to słowo ziomkowanie, nie jakieś tandetne bujanie, spotkanie z kumplami czy inne normickie określenia spotkania samców. Ziomkowanie. Esencja osiedlowego braterstwa przekraczającego wszystkie granice zdrowego rozsądku i zahaczające o graniczne spierdolenie diametralne. No bo kurwa, co robicie na tych swoich dynamicznych posiadówach? Pewnie palicie weed, pijecie, gadacie o jakichś dupach, o pracy, o wspominki z dziećbazy i rzucania mirabelkami w okna tego starego z parteru i brechtawka z tego, jak opasły Janusz was ganiał i przeklinał. Ziomkowanie przenosi mnie i moich anone w czwarte gęstości rikczu. Jest to druga strona lustra ironicznego spierdolenia. Tak jak preparowanie Anusa Trynkiewiczowi i patrzenie w oczy jego ofiarom, mówiąc im ciepłym i charyzmatycznym głosem, że to jest wasza ofiara ku odkupieniu ich cierpienia. Stałym elementem ziomkowania jest podśmiechujka z tej nazwy, no bo kurwa, nasze trio wie, że jest cringe niczym opasły łysy zdesperowany koleś na szybkich randkach dla dynamicznych samic. Zarazem jednak jest to coś, co sprawia, że chce nam się ruszać dupę od lurkowania i robić rzeczy, o jakich inni nawet nie śnią. Jednocześnie prowadzimy całkiem normalne życie. Mieliśmy albo mamy dziewczyny, ruchaliśmy, studiujemy, dbamy o siebie, jesteśmy bardziej odgarnięci o tych Polaken binarnych, co to widzą tylko PiS P O i jedzą bigos na skoki narciarskie. Nie jesteśmy normikami, jednocześnie gnijemy z truskulowych anone, co to forsują i gloryfikują swoje spierdolenie i memiarstwo. No to kurwa, czym jest to ziomkowanie, opie? Siadaj i słuchaj, kurwiu. Ziomkowanie to to, kiedy po dniu funkcjonowania wśród normików spotykasz się z mordami. Jecie jakieś na przykład słodycze, ja preferuję Kinder Bueno i czajkole z żabki, ambrozja. Bujacie po osiedlu, śmieszkując z jakichś gówno tekstów, na przykład papieże na kiju albo twój stary i gnijecie, że jest to jednocześnie najbardziej zjebany i zaraz złomujący tekst ever. I całkowicie, absolutnie bez żadnego powodu ktoś z was mówi: ej, dawajcie powąchamy gówno Anona C. X D, nie no, no, no nie róbmy tego, błagam, to jest chore. Jednocześnie wiesz, że wyrok zapadł i to się odkurwi, ale dalej próbujesz protestować i czujesz, jak twój rikcz jest dotykany przez ducha papaja, ale jednocześnie pragniesz podniesienia inby na legendarny poziom. Więc na przykład jedno ziomkowanie było takie, że kumpel w parku zesrał się na kamień, ja hardo popirałem czajkole, próbując nie płakać z rozpaczy i śmiechu, po czym drugi Anony nabierał kawał jebiącej czarnej kaki na kij i oznajmiał niczym szaman wyrokujący zwycięski wynik dla swego plemienia: mordy to taka inicjacja ziomkowania, opracowujemy to dla naszych kolejnych mordeczek.
I czując się, jakby się brało udział w paradokumencie ala chłopaki z baraków, podchodzimy i wąchamy, ba, inhalujemy się gównem naszego ziomka, po czym płacząc, krzycząc i gnijąc z pogwałcenia praw konwencji genewskiej i praw człowieka, rzucamy jedno sensowne zaklęcie. Ale o co ci chodzi? To przecież ziomkowanie, mordo, ziomkowanie, lub to dla ziomkowania! Toggle cry mode on. Chociaż wąchanie gówna to jeszcze nic. Opracowaliśmy męski seks niegejowski. Przecież ziomkowanie. In before bedały. Każdy z nas ma bądź miał lochę i lubimy penis into dzipka. Ale wiecie, ziomkowanie działa na własnych zasadach ziomkowania. Pewnego razu podczas pieniężnego ziomkowania okraszonego ilością dobre zielone w przypływie weedowego chillu przytulamy się z kumplem i zapewniamy o ziomkowaniu i że bros over hoes. Przy czym nagle z niejasnego powodu zaczynam humpać jego kolano. On opowiada tym samym. Och, Anone kurwa, to jest lepsze niż gruszenie do Mii Malkowej. O kur, bumpowanie swojego grzybę o kolano ziomka, widząc, że samemu dostarczasz mu tego samego, jest przepieniężne. Oj chuj, to jest tak zajebiście, że musicie przestawać w pewnym momencie, bo nadchodzi budyń, a to już by było gejowskie. Z drugiej strony, gdyby do tego doszło, ktoś rzuciłby: ej, ale ziomkowanie jest w porządku, mordeczki, stay cool. Ziomkowanie. Nie mogliśmy uwierzyć, że to się odjebało i myśleliśmy, że to jest już górna granica ziomkowania, ale nie kurwa, przekroczyliśmy granicę. Nie, nie ssaliśmy sobie chujków, no homo, only ziomkowanie. Nie ma pasywów ani aktywów. Ziomkowanie o kolano to równoleżna sprawa. Jesteście na równych prawach. Ostatnio podczas urbexu po opuszczonym budynku uczelni odkryliśmy kible a la Trainspotting. Siedmioletnie szambo, albo i więcej, które zaczynało zmieniać się chyba kurwa w torf albo nutellę dla orków. No jebało przeokrutnie. Ale stwierdziliśmy, że to dobra okazja do ziomkowania. Postanowiliśmy, że spróbujemy wytrzymać w tym okrutnicko jebiącym kiblu jak najwięcej czasu, a każdy z nas i tak otrzyma stopień starszego ziomka osiedlowego. Nawet nie zaczęliśmy ziomkowania z gównem, a już ożygaliśmy posadzkę i linoleum korytarza, a nawet nie przekroczyliśmy progu tego zapachowego Nipton. Pozdro dla kumatych graczy Fallout New Vegas. Po pierwszy Anony wziął berłowe kiblo i zamieszał w jednym z kibli. O kurwa. Zapach można porównać do detonacji szambowej atomówki w centrum miasta. Zapach rozkładającego się gówna i atomowych siarczystych jajek krzyżował Ave Cezar nasze kubki smakowe i nerwy węchowe. Ale kumpel dalej hardo miesza, po czym wychodzi z obsranym berłem i zaczyna tym chrzcić pomieszczenie toalety. Smród intensifies w chuj. Wytrzymał tylko minutę. Wchodzę ja. Zanim doszedłem do kibla przeznaczenia, ożygałem wszystko wokół siebie z pięć razy. Zdążyłem się popłakać z beki i rozpaczy oraz prawie zesrałem się z wrażenia. Postanowiłem podnieść poprzeczkę. Zmia- zamieszałem kiblowym berłem w tej okrutnej mieszaninie szatana i niczym najgorszy kakolt czczący obspermioną cipkę swojej mistress zaciągnąłem się esencją z dupy szatana.
Fekaliokalipsa i żygomioty na pełnej kurwie. Z berła skapywała czarna maź gówna zmieszana z czerwonym sosem bolońskim, mój ulubiony do spaghetti, ale wolę carbonarę albo coś z krewetkami. Przez łzy w oczach nie widziałem nic. Postanowiłem napisać tym berłem coś na ścianie, lecz nie dałem rady, bo obrzygałem ścianę. Okej, następny mach, przy czym kumple rzucają zaklęcie ziomkowanie, dodające plus sto do morali. Drugi sztach gównem, aż mnie zapiekło w zatokach od fetoru. Piszę dzielnie jakieś rzeczy, ale prawie się poślizgnąłem na czarnej brei kapiącej z berła. Naciąganie na wymioty brzmiało, jakby opętało mnie stado duchów Januszy czy innych koczkodanów. Kurwa, ktoś kto przechodziłby obok tego budynku wracając z kościółka wieczorową porą spierdoliłby szybciej niż Usain Bolt, słysząc co się tam odpierdala. Wytrzymałem cztery minuty. Bohater ziomkowania. Następny Anone zgięty w pół wszedł. Klasycznie poobrzygiwał wszystko, po czym namazał swastykę z gówna i ponownie ochrzcił pomieszczenie. Tak było. Ziomkowanie to też dobra wymówka do teoretycznych imp. No, wyobraźcie sobie, że ruchacie jakąś małolatę, łapią was na tym bagiety, a ty patrząc im prosto w oczy oznajmiasz: ale to ziomkowanie. Po czym kończysz pieniężnym spustem w cipuszce dzielatki. Innym razem, jak wąchaliśmy sobie dupy i dopadły mnie wątpliwości, mój ziomek dotknął mego ramienia i z pełnym spokoju, ciepła i charyzmy oznajmił mi, że spoko, że wszystko jest git, że to ludzkie rzeczy, że to jest po prostu ziomkowanie.